Należę do pokolenia, które urodziło się i wychowywało w latach 90., a jednym z moich pierwszych wspomnień z dzieciństwa są wspólne powroty z przedszkola ze swoim starszym bratem z obowiązkowym przystankiem przy osiedlowym kiosku ruchu. Spoglądając na kolorową witrynę zielonej budki, niemal zawsze można było znaleźć tam coś wartego uwagi, na przykład jakieś fajne czasopismo, smakołyka lub zabawkę, ale w 1997 roku obok tychże wspaniałości pojawiło się również małe żółte jajeczko z ekranikiem na łańcuszku i jak się później okazało, był to początek prawdziwego szaleństwa. Cześć, ja jestem Czuk i zapraszam was serdecznie do materiału o tamagotchi. Zanim wrócimy do mojej przygody z elektronicznym stworkiem zamkniętym w niewielkiej obłej obudowie, warto wspomnieć o początkach tej kultowej zabawki sięgających 96 roku, kiedy to jedna z pracownic sekcji informatycznej koncernu Bandai, Aki Maita, wpadła na ideę stworzenia wirtualnego zwierzaka podczas oglądania jednej z reklam w japońskiej telewizji przedstawiającej chłopca upierającego się, żeby zabrać swojego żółwia do przedszkola. Po obejrzeniu materiału Maita wpadła na genialny pomysł i przedstawiła go projektantowi zabawek i gier wideo Akihiro Yokoi, który wraz ze swoim zespołem inżynierskim opracował oryginalny koncept polegający na opiekowaniu się niewielkim elektronicznym stworzeniem wymagającym troski i uwagi porównywalnych do prawdziwych zwierząt. Ostatecznie nowatorska idea trafiła w końcu do samego szefostwa Bandai podczas jednego ze spotkań mających na celu wdrażanie nowych pomysłów na rozwój firmy, a kiedy w reakcji po jej przedstawieniu z ust jednego z menadżerów padło kultowe hasło kawaii, było już jasne, że tamagotchi zyskało zielone światło na jego produkcję. W ten oto sposób najpierw Japonia, a następnie cały świat ogarnął prawdziwy szał na małe kolorowe jajka pozwalające wyhodować, a następnie troszczyć się i opiekować zamkniętymi w środku zwierzakami. Urządzenie napędzał prosty, wbudowany mikroprocesor, a stan naszego pupila obserwowaliśmy za sprawą przejrzystego wyświetlacza ciekłokrystalicznego. Prostota i funkcjonalność nie ominęły również samej obsługi zabawki, do której wystarczyły zaledwie trzy przyciski odpowiedzialne za sterowanie oraz ukryty z tyłu reset umożliwiający rozpoczęcie zabawy na nowo w przypadku niepowodzenia lub też chęci wypróbowania innego wariantu rozwoju stworka. Pierwsza generacja zabawki zadebiutowała jeszcze w kolorze białym, ale oczywiście rychłe zalanie rynku przeróżnymi wersjami kolorystycznymi oraz kolejnymi iteracjami urządzenia pozostawało już zaledwie kwestią czasu. Moda na tamagotchi w naszym kraju dotarła mniej więcej w 97 roku, a że czasy mieliśmy wtedy dość frywolne, tak moja zabawka, o której wspomniałem na początku, niestety nie była oryginalna.
No cóż, lata 90. rządziły się swoimi prawami i w tamtym okresie piracono na potęgę niemal wszystko. Jako dziecko oczywiście nie miałem pojęcia, że w moje ręce trafiło nieautoryzowane, często nielegalnie wręcz sprowadzane przez niewielkich przedsiębiorców urządzenie imitujące hit z kraju kwitnącej wiśni, ale już jego jakość wykonania, a także niska cena, za którą można było je nabyć, sugerowały, że można je było skategoryzować w popularnej klasie chińskiej tandety. Jakkolwiek nie sposób nie zwrócić uwagi na brak moralności chińskich producentów kopiujących bestsellerowy produkt Bandai celem szybkiego zarobku, a także co najmniej dyskusyjnej działalności tzw. szarej strefy w Polsce, podróbki oferowały z grubsza to samo co pierwowzór, a nawet rozszerzały jego funkcję o dodatkowe elementy, czy też możliwość wybrania jednego z dziesiątek, jeśli nie setek stworzeń udostępnionych do adopcji. Docelowo Tamagotchi nie tylko miało zapewniać dzieciom rozrywkę, ale i nauczyć je odpowiedzialności za powierzone im zwierzątko wymagające odpowiedniej atencji i uwagi. Wbrew pozorom ta prosta konstrukcja wymagała od swojego właściciela całkiem sporo czasu i właściwej organizacji, ponieważ jeśli zwierzątko miało przeżyć odpowiednio długo, należało zadbać o jego dietę, poziom szczęścia oraz higienę czy zdrowie. Każdej z tych czynności przypisano odrębną ikonkę, przez które przeklikiwało się za pomocą lewego przycisku urządzenia, a jeśli pozostawiliśmy Tamagotchi samemu sobie, to nierzadko informowało o swoich potrzebach za sprawą piskliwego dźwięku, potrafiącego wybudzić ze snu nawet największego śpiocha. No i bardzo prosta sprawa, jeżeli nie zatroszczyliśmy się o wszystkie podstawowe potrzeby naszego pupila, ten po prostu umierał i całą zabawę należało zaczynać od początku. Oczywiście gdyby całą interakcję z jajkiem oparto wyłącznie na obowiązkach, ta bardzo szybko znudziłaby jego użytkowników, dlatego Bandai zatroszczyło się o zaimplementowanie w nim prostych gier i zabaw, w ramach których mogliśmy wytrenować swojego stworka. Te różniły się w zależności od stadium rozwoju zwierzątka i mogły polegać na przykład na prostej rozgrywce w papier, kamień, nożyce, przeskakiwaniu przez linę czy wskazywaniu kierunku, w którym obróci się nasz towarzysz. Nieco nowsze wersje, jak posiadany przeze mnie Tamagotchi V4, pozwalały nawet na posłanie jajka do przedszkola, szkoły czy pracy, jak i odwiedziny w sklepie, gdzie można było zakupić różne przedmioty wspomagające zabawę. Niektóre generacje pozwalały również połączyć się z innymi użytkownikami za pomocą wbudowanego modułu podczerwieni, co pozwalało łączyć zwierzątka w pary i płodzić ich wspólne pociechy. Jeżeli chodzi o chińskie podróbki, były one zaskakująco dobre w kopiowaniu pomysłów japońskiego oryginału, a niektóre z nich dawały z siebie nawet coś ekstra, przenosząc na płaszczyznę swojego urządzenia znacznie bardziej wymagające konkurencję, przywodzące na myśl inną kultową konsolkę, która w swoim złotym okresie była co najmniej tak samo popularna w naszym kraju. Choć nieautoryzowane wersje Tamagotchi niestety sukcesywnie zastępowały oryginalny projekt Aki Maity, tak wciąż zapominały o jednym z najważniejszych aspektów tegoż urządzenia. Mianowicie brakowało w tym wszystkim systemu progresji, tudzież jakiegoś nadrzędnego, wyższego celu, który przyciągnąłby dzieciaki na dłużej. Niestety większość podróbek, pomimo tego, iż oferowała kilkanaście, a czasami nawet i kilkadziesiąt stworzeń Do wyboru, wykluwała je od razu w swojej pełnej dorosłej formie, co odbierało właścicielom całą przyjemność z obserwacji dorastania, jak i uczucia ciekawości, w co tam nowego przemieni się jego podopieczny. Sytuacja ta bardzo często doprowadzała do tego, że zamiast skupiać się na jak najdłuższym przeżyciu chińskiego zamiennika, młodzi ludzie woleli raczej kolekcjonować różne kształty i wzory swoich zabawek, których nierzadko posiadali co najmniej kilka sztuk. Oryginalne Tamagotchi bowiem już od swojej pierwszej generacji posiadało co najmniej kilkanaście różnych form i ewolucji swojego pierwotnego zwierzątka, co pozwalało cieszyć się zabawą znacznie, znacznie dłużej. Powiedzmy, że stwierdzenie taniej znaczy drożej w tym konkretnym przypadku naprawdę miało rację bytu, ponieważ chińskie jajeczka bardzo często nie miały już nic do zaoferowania nawet po kilkunastu minutach testowania, nabierając kolejne tysiące latorośli efektowną obudową czy też obietnicami fantastycznych nowych możliwości z pudełka. Przy okazji omawiania oryginalnego Tamagotchi, jak i jego chińskich podrobionych odpowiedników, nie należy zapominać o jakości ich wykonania. Obudowa pierwowzoru wykonana została z bardzo przyjemnego w dotyku tworzywa, które nie dość, że estetycznie wygląda i może stanowić na przykład ciekawy brelok do kluczy, to jeszcze jest zaskakująco trwałe. Ponownie przytoczę tu przykład mojego V4, którego zakupiłem w 2004 roku i poza wytartym nadrukiem, nieco zarysowanym ekranikiem czy też zagubionym łańcuszkiem, zabawka nadal ma się doskonale i działa zupełnie tak samo jak w momencie zakupu. Na przeciwnym krańcu znajdują się natomiast wersje nieautoryzowane, które wciąż bez problemu można nabyć w internecie i niestety ciężko wypowiadać się o nich w samych superlatywach. Na przykład moje czarne jajko, przypominające swoją formą sympatycznego pingwina, posiada bardzo czytelny, wręcz konkurencyjny wyświetlacz, ale za to plastik, z którego wytłoczono jego formę, jest tak cienki, że miałem obawy, co by nie rozleciał mi się w rękach. W dodatku osoba odpowiadająca za projekt i rozmieszczenie przycisków na urządzeniu ewidentnie nie przemyślała swoich decyzji, umieszczając reset zwierzaka na samym środku jego frontu bez żadnego zabezpieczenia. No tak, a teraz wyobraźcie sobie, że wkładacie sobie tego kolegę do kieszeni. W pomarańczowym chińskim odpowiedniku miałem natomiast problem z odczytaniem wszystkich informacji z list rozmieszczonych po bokach ekranu, który jest tak słabej jakości, że kompletnie nie widać, co się na nim dzieje i w pełni komfortowo mogłem z niego korzystać właściwie tylko w bardzo dobrze oświetlonych pomieszczeniach. Nie do końca rozumiem też, po co umieszczono tu aż 9 przycisków, skoro każdy działa dokładnie tak samo jak ten umieszczony poniżej i choć oczywiście nadruki sugerują skróty do każdej z czynności osobno, jest to najzwyklejsza w świecie ściema. Doceniam natomiast dodatki w postaci tandetnej, aczkolwiek przydatnej smyczki i wysuwanego długopisu, którego można użyć do zresetowania postępów w hodowli. Tak czy inaczej, jeśli interesuje Was takie cudo, najlepiej jest po prostu zaopatrzyć się w oryginał, który zbudowany jest z trwalszego materiału, oferuje więcej opcji zabawy i jest po prostu bardziej interesujący. Co ciekawe, w 2018 roku wypuszczono reedycję pierwszej generacji tej kultowej zabawki, którą z powodzeniem możecie zakupić również w polskich sklepach za około Sprawiając tym samym najbliższym niecodzienny prezent lub też samemu poczuć frajdę i prawdziwe szaleństwo ze szczenięcych lat. Ja podczas tworzenia materiału z radością karmiłem swoje tamagotchi rano, wyprowadzałem je na spacer wieczorem, a nawet woziłem ze sobą do pracy, tak na wszelki wypadek. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje doświadczenia z elektronicznym szaleństwem wprost od koncernu Bandai. Co by nie powiedzieć o wartościach edukacyjnych zabawki autorstwa Aki Maity, te i tak nie przygotowały mnie na prawdziwego szoguna w postaci mojego żywego psiaka w przyszłości, za to jestem przekonany, że również i wy mieliście swoje własne przeżycia z elektronicznymi stworkami zamkniętymi w jajkach i serdecznie zapraszam do podzielenia się nimi w komentarzach pod filmem. Tymczasem ja żegnam się z wami i korzystając z okazji chciałbym wam wszystkim życzyć zdrowych i pogodnych świąt wielkanocnych. Wszystkiego dobrego.